Hejka wszystkim, Sagira LPS. Witam Was w moim nowym filmiku z nowej serii, którą będę pokazywała, jak robić różne fajne rzeczy dla Littlest Pet Shop, Pet Shopów waszych. I będzie się nazywała ona To takie proste. Dzisiejszym tematem, czyli dzisiejszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie taki oto guziczek dla Littlest Pet Shop. A więc, oj, możemy zabrać się już do pracy. Potrzebne materiały. Kilka kawałków folii aluminiowej. Jeżeli ktoś nie ma, może być zwykły papier, ale lepiej zrobić folią. Farby plakatowe albo takie akwarelowe, normalne. Oraz taśma. Więc możemy się już zabierać do roboty. Najpierw robimy z folii aluminiowej parę kulek. Kulki mogą być różnej wielkości. Następnie łączymy wszystkie kulki w jeszcze jeden mniejszy kawałek folii. Zaraz właśnie zademonstruję jak. To trzeba troszeczkę urwać, przepraszam na chwilę. Jedną kulkę zostawiamy, ale nie musimy, ponieważ możemy zrobić jeszcze jedną, gdy będzie właśnie nam potrzebna do zrobienia przycisku. Więc właśnie teraz zademonstruję, jak mamy to włożyć. Ja sobie tutaj nie będę zostawiała, tylko zrobię sobie później. I później zabijamy w to, zawijamy właśnie to całe wszystko i formujemy kształt takiego czegoś. No, takiego czegoś. Najpierw powinna wyjść taka kulka i teraz to będzie, spłaszczymy troszeczkę. Ja przypominała właśnie kształt takiego guziczka. Właśnie w taki sposób przygniatamy. Coś takiego mniej więcej. Następnie kolorujemy, znaczy malujemy farbami nasz właśnie oto ten kształt. Ja akurat malowałam go na kolor czarny, bo chciałam, by przypominał guzik z programu Twoja twarz mi znajomo, bo czasami się taki przydaje. A wy możecie pokolorować swój na jaki kolor tylko chcecie, nie musi to być koniecznie czarny, może to być jakikolwiek inny kolor. Następnie z zostawionej przez nas kulki lub możemy także tę kulkę dorobić, No, robimy z tej folii, co no, po prostu kulkę robimy jeszcze jedną. No, po prostu. A następnie zebraną przez nas kulkę malujemy. Moja akurat będzie pomalowana na kolor. Tak wygląda moja kulka po pomalowaniu jej na kolor biały. I teraz zostaje tylko przykleić tę część do tej części. A więc oczywiście bierzemy taśmę i kleimy. A jeżeli ktoś na przykład nie ma taśmy, to może posłużyć się klejem. I zobaczymy, co zaraz z tego wyniknie. I właśnie tak wygląda końcowy efekt. Tak wygląda nasz, przynajmniej mój guzik. Zapraszam do następnych części To takie proste, bo najprawdopodobniej w następnej części pojawi się także z folii to, co widzicie teraz na lunie, czyli taka opaska i obruszka może się też pojawić i być może pojawi się też sukienka, chyba że zrobię tego oddzielne filmiki, no ale jeszcze tego nie wiem. No i zapraszam na mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i wszystko, co jest <laughs> możliwe. No i oglądajcie moje inne filmiki. Ja Was żegnam, pa!